To długa historia.
Mówiąc o ISHTAR, trzeba cofnąć się najpierw do procesu tworzenia samego miasta. Choć w przypadku Piranha Bytes dzieje się to rzadko, to ISHTAR fizycznie powstało dopiero po stworzeniu zarysu fabuły. Najpierw był sam Zuben. Za czasów pierwszej wojny z orkami został zniewolony przez zielonoskórych i zmuszony do walki jako niewolnik gladiator. Szybko zdobył sympatię orków swoją walecznością. W nagrodę za jego dokonania w walkach orkowie zwrócili mu wolność, a ten udał się na południe. Tam pośrodku niczego odnalazł kostur wiecznego wędrowca, starożytny artefakt zesłany na ziemię przez Innosa, który ten podarował wiecznemu wędrowcowi. Po wielkiej powodzi zesłanej przez Adanosa kostur ten został pogrzebany i zapomniany przez historię. Po odnalezieniu kostura do Zubena przemówił Beliar. Nakazał stworzyć dla niego królestwo. Udaj się do kraju koczowników i zbuduj tam dla mnie królestwo. I Zuben udał się na pustynię i wbił kostur w ziemię i zawołał: tu będzie twoje królestwo. To oczywiście zmitologizowana wersja wydarzeń, gdyż sama fabuła Gothica trzy nie przedstawia nam prawdziwej faktologii. Można założyć na pewno, że do Zubena Beliar się odezwał, w końcu ten został jego wybrańcem, ale już wtedy przyszły władca asasynów miał grupę ludzi, z którą rozpoczynał stawianie filarów państwa. Mając stworzoną historię powstawania państwa asasynów i sporządzony zarys postaci Zubena, twórcy postanowili wznieść mu pałac.
Pałac! Ogromny, przestronny, taka chata i dziedziniec pełen tancerek i wszystkie będą robić tak. A tutaj malutkie geranium.
Jak podaje artbook do Gothica trzy, podstawowym założeniem przy tworzeniu ISHTAR było stworzenie przede wszystkim rezydencji dla Zubena. Drugim założeniem było utworzenie lokacji jako fortecy o prostych kształtach, które miały odzwierciedlać jego surowy i wyrachowany charakter. Stąd właśnie w ISHTAR proste kształty. Są koła, kule i prostokąty. Przy czym jednocześnie jest to też skarbiec Warantu, więc wśród prostych kształtów pojawiają się ogrody, złote posągi, złote kopuły i ogólnie panować miał tam swego rodzaju przepych. Właśnie stąd na rysunku koncepcyjnym widać ogromne, zielone, niepalmowe ogrody i wielką fontannę na środku placu.
Mimo iż ISHTAR kojarzy się mocno ze starożytnym Babilonem, przez to, że imię ISHTAR z inną pisownią było imieniem bogini w mitologii mezopotamskiej, czy też po prostu na wejściu stoi brama, podobna zresztą do słynnej bramy ISHTAR, datowanej na czasy Nabuchodonozora drugiego. Mimo to twórcy w głównej mierze inspiracje czerpali podobno, zresztą jak sami przyznają, z wizerunków egipskich świątyń i kompleksów pałacowych autorstwa Davida Robertsa. ISHTAR też stosunkowo wcześnie zagościło na mapach. W materiale o pierwszych mapach do Gothica trzeciego pokazywałem stare koncepcyjne szkice i modele map. W Warancie przewijała się duża liczba miast z roboczymi nazwami jak Syra, Masa, Cindy czy Kesh. Jedynymi nazwami, które zostały, to Braga oraz właśnie ISHTAR. Mimo że jest to robocza mapa, która powstała na bardzo wczesnym etapie prac, prawdopodobnie był to jeszcze rok dwa tysiące czwarty, to ISHTAR jest już podpisany jako stolica. ISHTAR samo w sobie jest dosyć nietypowym miejscem, do którego dostać się możemy tylko jako szanowany wśród społeczności prawie asasyn, który posiada łącznie siedemdziesiąt pięć reputacji wśród asasynów. Dopiero na miejscu mamy możliwość wzięcia udziału w wyzwaniu, po którym zostaniemy prawdziwym asasynem. Wątki zadań w ISHTAR są przynajmniej w moim mniemaniu sporym atutem i odskocznią od nudnych i powtarzalnych w większości misji Gothica robionych na jedno kopyto. Założeniem zadań dla ISHTAR jest wytworzenie nieprzyjemnego dla gracza miejsca, surowego i obłudnego, w którym liczy się przede wszystkim złoto i wpływy, a oponenci nie cofną się nawet przed morderstwem. Miało być to miejsce spisków i knowań i w zasadzie się udało. No, w końcu tutaj mamy misję rozwijającą wątek zabójstwa Ramireza. To tutaj mamy sprawdzian asasynów i to tutaj Surus wysyła na nas morderców. ISHTAR ma być miastem bogactwa i przepychu. To tutaj mieści się skarbiec Zubena, najbogatszego człowieka w Warancie i faktycznie jego komnaty, zresztą ogromne, są pełne przepychu. Złote rzeźby, kolorowe baldachimy, tancerki, skarbiec pełen złota, złote naczynia, a nawet basen i tresowane lwy. Przed wykutym w skale pałacem mieści się także ogród. Ten, choć mizerny, to jest. Stanowi pewien wyjątek od reguły, bo inne lokacje w Warancie własnych ogrodów nie posiadają. W ISHTAR jest też nietypowe zjawisko sztandarów wszystkich największych stronnictw. Mamy tutaj heraldykę orków, mamy symbole Myrtany i to w najróżniejszych kolorystycznych wariantach oraz oczywiście sztandary samych asasynów.
O ile symbole Myrtany mają jeszcze rację bytu, bo w końcu Varant przez pewien czas lorowo był podbity przez Królestwo Myrtany, tak jednak nie widzę żadnej korelacji pomiędzy asasynami a orkami. Oczywiście jest zawiązany partnerski sojusz pomiędzy tymi frakcjami, ale wciąż ich godła nie pasują do tak elitarnej i niedostępnej lokacji. Problem z tymi sztandarami, czy to też flagami, pojawia się w wersji jeden sześć zero, a nawet jeden siedem pięć. Problem rozwiązuje dopiero modpack, który usuwa te orkowe i myrtańskie barwy. Dzięki modom, by się dostać do ISHTAR, możliwa jest też wpłata w postaci złota, co sprawia, że możemy cieszyć się zawartością, nawet jeśli nie kroczymy ścieżką koczowników. ISHTAR, pomimo tego, że wydaje się mały, to jest domem dla czterdziestu pięciu asasynów, trzech czarnych magów, Zubena, Kowala Svena oraz piętnastu niewolników, co daje łącznie sześćdziesięciu pięciu mieszkańców, licząc całą aglomerację, jak dwie studnie obok ISHTAR oraz asasynów z Arkosa polujących na lwy. Samo w sobie miasto w Varancie jest chyba moim ulubionym zaraz po Mora Sul pod kątem zadań czy samej lokacji. Bo jak już wspomniałem, jest dosyć elitarna i nie każdy gracz ma okazję, by podczas swojej gry ją dobrze wyeksplorować. Chyba że ktoś gra oczywiście po stronie asasynów. Jednak oczywiście ISHTAR ma swoje mankamenty, zresztą jak wszystkie lokacje w Gothicu trzy, a chodzi mi tutaj o cztery misje, z czego trzy składają się z zabijania szakali, a jedna z zabijania lwów. Walka z kotowatymi i psowatymi w tej grze, zwłaszcza jak gramy na wersji jeden sześć zero, kończy się stunlockowaniem naszej postaci. To jest po prostu zwyczajnie frustrujące. Jednak twórcy zapewne stwierdzili, że ISHTAR jest tak elitarną lokacją, że zwykła grupa szakali nie wystarczy i musieli dać ich tam na oko jakieś pół miliona. Na szczęście inne misje są bardziej na plus, przez co to wszystko się jakoś balansuje. ISHTAR zyskuje również ekskluzywnością na naukę mistrzowskiego władania dwoma mieczami oraz na naukę morderstwa, której gracz nie może się nauczyć nigdzie indziej. To jest akurat fajny zabieg, dzięki czemu jeśli nie kroczymy ścieżką asasyna, to tych umiejętności nigdy się nie nauczymy. ISHTAR jest tak samo pełne anomalii. Pomijając ogrody, pojawiają się także elementy jak kwadratowa arena czy jedyny niezniewolony w Varancie Nordmarczyk. Mowa o Svenie, który podczas rewolucji w ISHTAR będzie walczył po stronie asasynów. Zmienia to dopiero patch jeden siedem cztery, który zmienia mu gildię z asasyna na Nordmarczyka.
Dzięki. W dzisiejszych czasach nie ma nic cenniejszego niż kilku oddanych przyjaciół.